Cześć, z tej strony Dominika ze Szkoły Pianina i dzisiaj nauczymy się grać pięknej kompozycji. Utwór ten pochodzi z filmu animowanego Ruchomy zamek Hauru, ale być może tytuł filmu nie do końca Ci coś mówi, więc posłuchaj tego fragmentu. Myślę, że ten fragment wiele rozjaśnił, a nawet jeżeli nie znasz tego utworu, to mam nadzieję, że przypadł on Tobie do gustu, tak jak mnie. To co? Zacznijmy naukę. Utwór mamy w metrum 3/4 i zobacz, że zaczynamy prawą ręką i nie mamy zapisanych żadnych akordów na górze. Co oznacza, że nie musimy koniecznie dodawać czegoś, a nawet fajnie to zabrzmi, jeżeli zaczniemy tylko samą prawą ręką. Posłuchaj. No i co tutaj się wydarzyło? Prawa ręka zaczyna samymi równiutkimi ósemeczkami, więc tutaj sprawa jest mega prosta, ale ja zrobiłam takie małe zawieszenie na tym dźwięku gis. Można sobie tutaj jak najbardziej zrobić. I w następnym takcie w prawej ręce mamy pauzę. A więc nie gramy w prawej ręce nic, a w lewej ręce mamy akord E-dur, który ja sobie rozłożyłam, dodając jeszcze prymę jako oktawę tego akordu. I teraz lecimy sobie dalej. W prawej ręce zaczynamy od dźwięku E, A, C. Polecam Ci zagrać to właśnie tymi palcami, czyli pierwszy, drugi, trzeci, dlatego że w następnym takcie musimy sięgnąć dźwięk E piątym palcem, będzie nam wtedy bardzo wygodnie. Ale nad tym taktem, gdzie mamy dźwięki E, A, C, nie mamy zapisanego żadnego akordu. Oczywiście akord jakiś jest, a jaki? No wiemy, że akord E-dur, bo takt wcześniej był ten akord E-dur w lewej ręce, go zagraliśmy. Natomiast zrobimy sobie taki myk i nie będziemy go już powtarzać, a damy wybrzmieć ładnie tej prawej ręce. Posłuchaj, jak to zabrzmi właśnie od tego akordu E-dur. Tak to właśnie pięknie zabrzmi, jeżeli najpierw damy wygrać akord E-dur lewej ręce, a potem pięknie zbudujemy tą prawą rękę, dochodząc do akordu d-moll w ręce lewej i do dźwięku E w ręce prawej. I teraz mamy akord d-moll. To pytanie, co robimy z lewą ręką? Mamy akordy, które zabrzmią w ten sposób. Posłuchaj.
Gramy sobie trzy uderzenia. Jesteśmy w metrum 3/4, a więc po prostu gramy równiutko. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Za chwilę Ci oczywiście pokażę dokładnie na klawiaturze, jak to zabrzmi, natomiast może Ci się to z czymś kojarzy. Może na przykład z walcem. Tak. Tak Ci się to, mam nadzieję, że właśnie kojarzy, bo uzyskujemy trochę charakter walca dzięki właśnie tej lewej ręce. Chodź na klawiaturę. Rozpracujmy w takim razie ten schemat. Mamy najpierw akord d-moll. Akord d-moll składa się z dźwięków D, F, A i my rozdzielimy sobie te dźwięki delikatnie w taki sposób. Co tu się dzieje? Najpierw gram dźwięk D, a następnie gram dźwięki pozostałe akordu jako dwudźwięk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Akord E-dur dokładnie tak samo. Pozycja zasadnicza E, G, H, czyli najpierw E i dwudźwięk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I akord A-moll. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I tak naprawdę do końca utworu będziemy wykorzystywać tylko ten schemat w lewej ręce. On jest na tyle ładny, a w utworze jest na tyle dużo akordów, że gwarantuję Ci, że ten schemat Ci się wcale nie znudzi, a można uzyskać nim bardzo ładny efekt. Połączmy w takim razie obie ręce i zaczynamy od akordu d-moll w lewej. E-dur, A-moll. Powtarzamy A-moll, D-moll, G-dur, C-dur. Powtarzamy C-dur. Teraz uwaga, mamy akord F krzyżyk dim. Co to oznacza? Oznacza to, że ten akord składa się tylko z tercji małych, czyli mamy dźwięki Fis, A, C. I w tym momencie tak naprawdę kończy nam się pierwsza część tego utworu i kolejna będzie brzmiała tak naprawdę w ten sam sposób. Zobacz, że w kolejnym takcie gramy znowu te dźwięki E, A, C, dokładnie tak jak na samym początku, więc róbmy to samo z lewą ręką. Niech lewa ręka po prostu nie gra nic. A-moll. To samo cały czas w lewej ręce. Spójrzmy teraz na takt 26. Tutaj mamy dwa akordy zapisane. Najpierw jest akord G-moll, czyli taki, ale mamy potem akord C-dur. I jak to zmieścić? Posłuchaj najpierw, jak to zabrzmi.
No to co tutaj się wydarzyło? Zdążę tak naprawdę zagrać ten schemat tylko raz. Czyli normalnie gramy tak, a tutaj z racji tego, że pojawia nam się jeszcze drugi akord, to musimy zagrać to w ten sposób. G-moll i przeskoczyć na ten C-dur, żeby jeszcze zdążyć oczywiście to zagrać. I wtedy ten akord C-dur musimy zagrać w oparciu na dźwięku G, bo mamy wtedy też po prostu najbliżej. I ten akord gramy po prostu jako zwykły akord zagrany jednocześnie, każdy dźwięk jednocześnie. Czyli tak to będzie brzmiało: G-moll, C-dur i przechodzimy na F-dur dalej. Spróbujmy to połączyć z ręką prawą. Zagrajmy najpierw takt wcześniej. Ok, dalej już tak naprawdę prosta sprawa, gramy cały czas tak samo. Jeszcze co do tego taktu 26, jeżeli będziesz mieć tam troszkę problem z tym, żeby zdążyć, spróbuj sobie delikatnie zwolnić ten takt. Tam nawet jeżeli zrobisz to zwolnienie, to zabrzmi to naprawdę bardzo ładnie i muzycznie. Posłuchaj tego fragmentu od początku. Słyszysz? Zrobiłam małe zwolnienie, brzmi to super. No dobra, pójdźmy sobie jeszcze dalej, czyli od akordu A-moll. Powtarza nam się ten akord i kończymy na akordzie E-dur na dźwięku Gis. Jak widzisz, w tej lewej ręce ruch tak naprawdę jest dosyć gęsty, no bo mamy cały czas powtarzający się akompaniament. Czasami możesz zastanawiać się, jakie palce będą dla Ciebie wygodne. Przeważnie piąty, trzeci, pierwszy, jeżeli będziesz używać, będzie super. Natomiast jeżeli będzie Ci wychodzić to czasami innymi palcami, nie przejmuj się, ważne, żeby uzyskać fajny efekt. Mi czasami też zdarza się zagrać jakiś akord piąty, trzeci, drugi na przykład. Jest ok, ważne, żeby się wyrobić w czasie. Tak właśnie wygląda nasza lewa ręka. Prosty schemat, przez cały utwór go powtarzamy i wtedy uzyskamy naprawdę piękny efekt. To co? Na koniec chyba zagramy w całości. Posłuchaj.
Jeżeli chcesz razem z 16 tysiącami kursantów nauczyć się grać na pianinie od podstaw, to sprawdź link w opisie, gdzie możesz dołączyć do naszego kursu i nauczyć się grać swoje ulubione utwory. Kliknij link w opisie i sprawdź, jak wygląda cały kurs. Do zobaczenia!